G M C Sierra pierwszej generacji. G M C Sierra pierwszej generacji, znany również jako G M C Sierra Classic, to pick-up, który zadebiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Jest to pierwsza generacja modelu Sierra, który zyskał popularność wśród entuzjastów samochodów ciężarowych i użytkowników komercyjnych. Geneza G M C Sierra pierwszej generacji jest ściśle związana z rozwojem marki G M C oraz ewolucją rynku pojazdów użytkowych w Stanach Zjednoczonych. G M C, czyli General Motors Company, została założona w tysiąc dziewięćset jedenastym roku jako część koncernu General Motors. Firma specjalizowała się w produkcji pojazdów użytkowych, w tym ciężarówek i vanów. W ciągu lat G M C zyskało reputację producenta solidnych i wytrzymałych pojazdów. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku rynek pick-upów w Stanach Zjednoczonych przeżywał dynamiczny rozwój. Klienci poszukiwali coraz bardziej wszechstronnych pojazdów, które mogłyby pełnić rolę zarówno transportową, jak i osobową. W odpowiedzi na te potrzeby G M C postanowiło wprowadzić nowy model, który miałby konkurować z innymi popularnymi pick-upami na rynku. Pojazd ten został oparty na platformie G M T czterysta, która była również używana przez inne modele General Motors, takie jak Chevrolet C K. Nowa platforma charakteryzowała się lepszymi osiągami, nowoczesnym zawieszeniem i większym komfortem jazdy w porównaniu do poprzednich generacji. Sierra pierwszej generacji wprowadził nowoczesny design z bardziej aerodynamicznymi kształtami w porównaniu do swoich poprzedników. Zastosowano prostokątne reflektory, nowoczesne linie nadwozia oraz bardziej przestronną kabinę. Dzięki różnym wariantom nadwozia, standardowa, przedłużona, a także z różnymi długościami skrzyni ładunkowej, klienci mieli możliwość dostosowania pojazdu do swoich potrzeb. G M C Sierra pierwszej generacji oferował różnorodne opcje silnikowe, w tym zarówno silniki benzynowe, jak i diesla. W ofercie znalazły się jednostki rzędowe sześciocylindrowe, V sześć oraz V osiem, które zapewniały odpowiednią moc i moment obrotowy do zadań transportowych. G M C Sierra pierwszej generacji został zaprezentowany po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, a jego sprzedaż rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Model szybko zyskał uznanie zarówno wśród klientów indywidualnych, jak i komercyjnych dzięki swojej wszechstronności i solidności. W ciągu kilku lat pick-up ten stał się jednym z najpopularniejszych pick-upów w Stanach Zjednoczonych, konkurując z modelami takimi jak Ford F-Series czy Chevrolet C K.
Jego popularność przyczyniła się do dalszego rozwoju linii produktowej G M C. Produkcja tej generacji trwała do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy to wprowadzono drugą generację tego modelu. Geneza nazwy Sierra ma swoje korzenie w geografii, ponieważ nawiązuje do Sierra Nevada, górskiego łańcucha w Kalifornii i Nevadzie. Nazwa ta została wprowadzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, kiedy to G M C zaczęło produkować nową generację swoich ciężarówek. G M C Sierra pierwszej generacji to model, który odegrał kluczową rolę w historii marki G M C oraz w rozwoju rynku pick-upów w Stanach Zjednoczonych. Dzięki innowacyjnemu designowi, różnorodnym opcjom silnikowym i wszechstronności, Sierra pierwszej generacji zdobył uznanie i pozostaje do dziś ważnym elementem dziedzictwa amerykańskiego przemysłu motoryzacyjnego.